Finally got there. Andreas, if we can start with you, the winner of the Grand Prix this evening. Fantastic way for you to finish the season. It's been a little bit frustrating, but no better way to finish.
I don't just felt like I had a nightmare season this year. You know, it haven't gone my way at all, and it's been really, really tough and hard in all different kind of ways. And I just came here today just to try and get a really good finish of the season. And it's a long winter, and I really need something like this. So I'm really happy that I could stay in the top of the podium, and couldn't have been better than this today.
Pytanie było o koniec tego sezonu. To był ciężki sezon, trudny, a jednak zakończony sukcesem. Andreas powiedział, że rzeczywiście to był bardzo trudny sezon, w różny sposób się układał. Tym niemniej przyjechał tutaj po to, żeby po prostu stanąć na podium i to się udało i jest to dobre zwieńczenie tego sezonu.
I think you just finished outside the top eight, but nevertheless, you must feel confident that a performance like tonight as a Grand Prix winner will give you a very strong argument to have a wild card.
Yeah, I knew it was going to be not impossible, but really, really hard to get into that top 8. There were so many points before this meeting, and tried my best. And I knew also that the guys just in front of me had to have a really bad night, and they did okay tonight, so that's why I didn't really reach it. But I think I missed it by 1 or 2 points, so just outside top 8, and hopefully I can get a wild card.
Thanks, Andreas. We're going to let him go. He's not being rude or anything, but he's got a Swedish TV crew waiting to talk to him. So congratulations, Andreas, on your win this evening. Thanks very much indeed. Those of you who are regular Grand Prix attendees of these press conferences will know that Jason more often than not finishes in one of these positions up here, and he's got his two young children with us tonight. One of them's quite used to talking to us, aren't you, Seth? But it's his elder sister, sorry, Mia, she's a little bit more shy, so we're just going to quickly ask.
Proszę Państwa, jak widzicie Państwo, Jason Crump, który jest tutaj weteranem, tak, na tym miejscu, można by powiedzieć. Ma ze sobą dzisiaj dzieci, nieśmiałe, nie chcą z nami rozmawiać.
So, Mia, we must be really proud of your dad tonight.
Yeah, you did really well.
Pytanie było, czy będzie impreza dzisiaj, jak tata sobie poradził? No, nieźle.
You normally only get a yep out of Seth, so she's actually doing very well. But what about your brother? Proud of him as well?
Uh-huh.
Uh-huh.
What about you, Seth? Have you enjoyed the season?
Yep.
Right.
Jak tam sezon należał do udanych? Tak, tak, dzieci zdecydowanie potwierdzają, że tak.
And what about you, Dad?
It's been a tough season. Struggling for fitness for most of it, but that's no excuse. The two guys to my right fully deserve the positions they're in. Thomas, outstanding season. I think apart from the first Grand Prix in Leszno, I think you've been right where you wanted to be. Probably unlucky not to win more. Cardiff, I don't know what happened, but I think you were probably going to win that night as well. And fully deserved world champion, and I know he will look after my race jacket hopefully for me well next year. And I hope to come back fit, strong, and I hope I can challenge not just you but Jarek as well, because Jarek's just come back from 2 years out of the Grand Prix, ridden exceptionally well this year, and I raced with him in Sweden, so I see his performances every week, and you know, he's definitely lifted himself up a level.
Proszę Państwa, sporo tego było. Jason przede wszystkim powiedział, że cały sezon zmagał się ze swoją formą, starał się dojść do tej formy, co no niestety uniemożliwiło mu osiągnięcie jeszcze wyższej pozycji, ale z drugiej strony miał koło siebie tak wspaniałych rywali jak Tomka i Jarka, którzy byli wyjątkowo dobrzy w tym sezonie, zwłaszcza tutaj dla pana Tomka były gratulacje. Jason powiedział, że ma nadzieję, że w dobrych rękach będzie ta jego kamizelka, ten numer 1 i że oczywiście wróci do formy i odzyska za rok być może znowu tą pozycję lidera. Nie, pan Tomek się nie zgadza z tym, jak widzicie Państwo. Forget about the jacket, forget about number one.
And
No i oczywiście tutaj jeszcze gratulacje dla wszystkich. Powiedział, że musi się dobrze przygotować do kolejnego sezonu i bardzo jest szczęśliwy z tego, co osiągnął.
I know, I think you're off to have your operation in the next few days, and you've got a long, hard winter ahead of you, but knowing you, you'll be back next year fighting fit.
I hope to be, mate. Yeah, I go on Thursday and hopefully get the operation done Friday or Saturday. Winter's going to be another difficult one. It's going to be a while before I can get back training again, but hopefully it's quicker than it was the year just gone. And, I mean, all joking aside, I still want to be in the positions I'm in, top three for 10 years. I'm very, very proud of that. And next year it'd be fantastic to finish in the top three again and maybe a couple of steps higher up. I still have the desire to be racing at the highest level, and bad Grand Prix still annoy me.
Jak wiecie Państwo, Od kilku lat jestem już na podium, jestem w czołówce światowej. Nie zamierzam z niej odejść, bardzo chciałbym w niej nadal pozostać. Będę robił wszystko, żeby wrócić zdrowy. W czwartek wybieram się do szpitala, być może piątek, sobota. Poddam się operacji i chciałbym jak najszybciej wrócić do zdrowia, jak najszybciej zacząć trenować, odzyskiwać formę. No i oczywiście ścigać się. Nie zamierzam kończyć kariery, nie zamierzam odchodzić. Zamierzam znowu wygrywać i być w czołówce.
And ladies and gentlemen, I think as Jason says, 10 years in the top three, that's an outstanding achievement. So world number 3 this year, Jason Crump.
Proszę Państwa, gratulacje jeszcze raz. Myślę, że brawa dla Jasona, który od 10 lat jest w czołówce w pierwszej trójce światowej.
Jarek, finally. This has been longer than the meeting, I think, all these presentations. Back in the Grand Prix, as Jason said this year, after an absence, we knew how desperate you were to get back in. Did you actually dream you could get back and maybe finish second in the world?
Czy marzył Pan o tym, żeby wrócił Pan do czołówki i skończył Pan jako drugi na świecie? Będzie Pan drugim zawodnikiem na świecie.
Yes, that's right. I've got 2 years break and I didn't start in Grand Prix, so I didn't know how it is again. And I know now everyone is very strong everywhere. Doesn't matter what place, what time. And yeah, that was a great year for me. From April to the end, till now. That was 11 rounds and one before from the beginning, everything going very good for me. I've got some trouble in the end, the last few rounds. Of course, I don't race so bad, but I couldn't race so good like before, and that's why I cannot go into the finals a few rounds. But anyway, it was a fantastic year for me. I tried to do my the best job on the track every time. So I'm here now, and this is most important for me for the moment.
Również dużo Pan powiedział słów. Spróbujemy streścić Pana wypowiedź. Przede wszystkim był to ciężki rok faktycznie. Nie zawsze szło mi wspaniale, ale zwłaszcza przez kilka z rund. Tym niemniej cieszę się, że jestem tutaj, na tym miejscu. Cieszę się, że mogę poczuć ponownie tą wspaniałą pracę, odczuć, podsumować to, co się stało przez ostatnie lata i mam nadzieję, że tak to się będzie układało również w przyszłości.
This has been a fantastic year for Polish Speedway. You have the first and second in the world. You won the World Team Cup. You saw the reception tonight. That must spur you on even more to actually do what Thomas has done and get to the very top.
Yeah, it's hard to say anything because that was a really fantastic all season for the Polish fans, of course, and Yeah, we made such a good job, both, of course, Thomas, it was the best one and he improved that. That was amazing, the watch, the hits when the Thomas race. But I try to be not that far away from Thomas, that's why I try to go better and better. But of course I need to find, some more experience and maybe it's going to be better in the future.
Pytanie odnosiło się do tego, że to był wspaniały sezon dla polskich żużlowców. Zarówno pan Jarosław, jak i pan Tomek ukończyli na dwóch pierwszych miejscach. Tym niemniej pan Jarosław odniósł się do tego, że to niemniej również dla fanów był to wspaniały sezon. Jednak on nie czuje się tak dobry jeszcze jak pan Tomasz, nie dorównuje mu, również tak samo jak pan James podkreśla klasę zwycięzcy. Jednak będzie się starał dorównać i utrzymywać się kroku i dorównać do poziomu Tomasza Golloba.
Thomas,
Panie Tomku, teraz do Pana przechodzimy, jeżeli możemy.
crowned world champion in your hometown, that must make you very, very proud.
Musi Pan być bardzo dumny. Mistrzostwo na własnym torze, znaczy w byłym własnym torze, do tego wszystkiego w rodzinnym mieście.
Czy wybaczycie mi, jak będę mówić po polsku? Bo ja tak dobrze nie powiem jak oni. Congratulations first, and congratulations Crumpy and Jarek, very good cooperation all last year, and it's very much compression for me in the every 11 meetings in the together race, yeah. Bardzo się cieszę, że zdobyłem ten złoty medal po ciężkiej pracy, tak? Pracowałem dzień, noc, dzień, noc, postawiłem wszystko na jedną kartę w tym roku. I tak naprawdę już zbyt wiele czasu mi nie zostało. To do mnie dotarło. W związku z tym przepracowałem tak solidnie, że aż sobie nogę złamałem, tak? Także to jest fakt. 4 dni temu trenowałem na motocrossie i taki jakiś dziwny zbieg okoliczności, bez upadku, po prostu noga nie wytrzymała i pękła. Także całe szczęście, że w Terenzano udało się obronić to Mistrzostwo Świata i tak naprawdę zdawałem sobie sprawę, że może coś się po drodze wydarzy, dlatego że jeżeli daję z siebie 100% w każdych zawodach, to no, coś się może wydarzyć, tak? Czy na torze żużlowym, czy na torze crossowym, to się po prostu stało. Także strasznie się cieszę. Powiem, że przeciwnicy są wymagający. Crump, który jest wielokrotnym mistrzem świata i Jarek, który goni tak naprawdę nas, to nie było łatwe. W połowie sezonu Z jakim rozmawialiśmy bodajże w Vojens i śmialiśmy się, kto zdobędzie ten tytuł, więc ja powiedziałem, że dobrze by było, żeby Polak zdobył, już nieważne kto z nas, Jarek czy ja. Wypadło na mnie, strasznie się cieszę. Myślę, że doda mi to wiatr w żagle. Będę dalej jeszcze starać się zdobywać następne medale. Chciałem publicznie podziękować kadrze lekarzy, którzy nade mną pracowali cały sezon. Dzisiaj też byli razem ze mną. Jurek Buczak i Czarek Cezar Rybacki. Mojemu teamowi całemu, Tomkowi Gaszyńskiemu, Wojtkowi Malakowi, a jeszcze innemu mechanikowi, który jest z nami, mechanikom, którzy mi przygotowali sprzęt, polscy mechanicy, Jan Andersson, szwedzki mechanik, który dał z siebie wszystko. Chciałem po prostu podziękować tym, którzy mi we mnie wierzyli i pomagali, sponsorom, rodzinie dalszej, bliższej, tym, którzy oczekiwali tego złotego medalu, im dedykuję tak naprawdę dla kibiców mojego kraju. Strasznie się cieszę, łez wzruszeń nie potrafię ukazać, za twardy chyba jestem. Cieszę się, że to ja jestem pierwszym tym Polakiem, że po tak długim czasie ten złoty medal zostanie na jakiś czas w naszym kraju. I życzę sobie i wam, żebyśmy za rok się spotkali w podobnym składzie.
Wow.
Did you understand that, Seth? No.
Ladies and gentlemen, well, what I like to say is in that time.
All right, guys, thank you.